Pierwszy dzień czwartego ogólnopolskiego turnieju klas o profilu mundurowym za nami. Trzy konkurencje niesamowicie wyczerpujące, ale z drugiej strony z wielkim zapałem zawodnicy przystąpili do tych konkurencji. Między innymi rzeźnik, także bardzo interesująca konkurencja tor przeszkód. Za chwileczkę rozpocznie się bieg wieczorny na orientację, a już jutro mnóstwo atrakcji w zamku w Ogrodzieńcu, a także przeprawy wodne i sporty wodne w trakcie czwartego turnieju klas o profilu mundurowym. Zapraszam.